Dzień dobry. Wesołych świąt wielkanocnych od saniaków. I mam dla was niespodziankę. Dla was jajeczka. O kurczę, zbiłem jajo. Ja cię kręcę. O nie. Ale narobiłem.
Idą święta wielkanocne, idą święta, o tych świętach każdy zając pamięta. Do koszyczka zapakuje słodycze i na święta ci przyniesie moc życzeń. Idą święta wielkanocne, idą święta, o tych świętach i kurczątko pamięta. W żółte piórka się ubierze wesołe, wśród pisanek będzie biegać po stole. Idą święta wielkanocne, idą święta, o tych świętach nasz baranek pamięta. Ma na szyi mały dzwonek dźwięczący, będzie dzwonił, będzie skakał po łące.
Raz, dwa, trzy, test kamery numer dwa, scena z jajami, proszę. Tak, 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 stop. Raz, dwa, trzy, słuchajcie, scena numer siedemnaście albo i osiemnasta i dalej mi nie pasuje ten kąt widzenia. Nara.